Trzeci dzień wyprawy. Dzisiaj w planie Namcze Bazar. Zaraz wychodzimy. Zaczyna się robić ruch na trasie. <clears throat> No i co, zobaczymy, jak to będzie. Himalajski szpital. Tak wygląda. Tam właśnie było boisko do siatkówki, bo siatkówka jest jednym z popularniejszych sportów w Nepalu, z tego co tutaj mówił mój jeden, jeden z szerpów. Także jak widzicie, warunki na bogato. Tych mostów jest tutaj dosyć sporo, więc na pewno jeszcze będzie okazja nie jeden sfilmować, ale myślę, że warto pokazać z tej perspektywy, jak to wygląda. Kolejny most. Pewnie jeszcze nie jeden przed nami. Za mną, przede mną.